Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Zaczynamy maturę z poziomu podstawowego z maja 2020 roku. Maturę, którą uważam tak na moje osobiste odczucia, że jest to matura, która jest troszkę trudniejsza niż standardowe matury. No w tym roku po prostu troszkę zadania dali trudniejsze, nawet pierwsze zadanie troszkę o tym świadczy, że no nie było to takie łatwe i przyjemne. Dobrze. Zadanie pierwsze. Wartość wyrażenia x kwadrat minus 6x plus 9 równa dla x równego pierwiastek z 3 plus 3 jest równa ABCD. No to co? Pierwsza rzecz, najłatwiej jak to można było zrobić, to trzeba było sobie zauważyć, że x kwadrat minus 6x plus 9 to jest nic innego jak wzór skróconego mnożenia x minus 3 do kwadratu, tak? Bo teraz jeżeli za x postawimy sobie, czyli w miejsce tego x postawimy pierwiastek z 3 plus 3, minus trójeczkę sobie przypiszemy, no i to jest oczywiście do kwadratu, to łatwo zauważyć, że te trójki się elegancko kasują. Zostaje nam, że to jest pierwiastek z 3 do kwadratu, a więc po prostu 3. <clears throat> I poprawna odpowiedź to odpowiedź B. Ale wiem o tym, że osoby, które właśnie jakby tylko chcą zdać nawet tą maturę, no niekoniecznie są w stanie zauważyć, że tu jest wzór skróconego mnożenia w ten sposób. Dlatego przeważnie pewnie większość osób po prostu podstawiała to i to też jest dobre rozwiązanie, tylko po prostu jest dłuższe. Jeżeli w miejsce x wstawimy pierwiastek z 3 plus 3, to tu otrzymamy, że to jest pierwiastek z 3 plus 3 do kwadratu, no ponieważ x był do kwadratu, minus 6 razy, no i w miejsce x znowu wstawiamy pierwiastek z 3 plus 3, no i jeszcze jest plus 9. No i tu pierwszy błąd, jaki można było zrobić, tu znowu jest wzór skróconego mnożenia, a plus b do kwadratu to jest a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat, czyli tak, a kwadrat, czyli pierwsze wyrażenie do kwadratu, pierwiastek z 3 do kwadratu to jest po prostu 3. Dodać 2 razy pierwiastek z 3 i razy 3, plus b kwadrat, czyli trójka do kwadratu to jest dziewiątka, minus 6 razy pierwiastek z 3 to jest minus 6 pierwiastków z 3, minus 6 razy plus 3 to jest minus 18 i jeszcze plus 9. Teraz można zauważyć, że to wyrażenie tu, 2 razy pierwiastek z 3 razy 3 to jest 6 pierwiastków z 3, no bo 2 razy 3 to jest 6, jeszcze został pierwiastek z 3 i to się elegancko skasuje z tym. I nam zostanie tak naprawdę 3 plus 9, czyli 12, minus 18 plus 9. 12 minus 18 to jest minus 6, dodać 9 to jest 3, więc wyszło nam znów dokładnie ta sama odpowiedź, tak? Więc jak mówię, no jak za jeden punkt i takie rozpisywanie wzoru skróconego mnożenia, zauważanie, troszkę dużo, <laughs> jak na podstawę. Ale to jest moja osobista uwaga, moje osobiste zdanie. Daj znać w komentarzach, co ty o tym sądzisz, daj znać, czy dobrze napisałeś i oczywiście łapka w górę zawsze mile widziana, a ja smykam do zadania numer 2. Cześć.